Spokojnie. Rusiecki się nie kończy. Rusiecki się dopiero kurwa budzi ze snu zimowego.
Ale łudziska grube! Telefon mi ukradłeś!
Trzy.
Zdrowie.
Na raz?
O.
Piłka!
Bramka!
Bramka! Gol!
Gol! Gol! Dawaj się! O, zobacz Tazego!
Nie no. Kurwa. Taazy, patrzą się na ciebie ludzie. <laughs> A, no głośniej musisz.
Pomyśl o browarze.
To jest y, zero.
A to nie, to ja nie.
Oj. A, to uważaj, uważaj.
Ale mi się pomylił.
Ej, się otrujesz.
Które to?
Otrujesz.
Katastrofa w przestworzach.
Yeah, it's stream. It's on. It's live. Yeah, it's live. On kick. On kick. On kick. On kick. Yeah, yeah.
Chłopaki, no zapowiada się naprawdę browargedon roku, nie? Deszcz pada. Ty lubisz ogólnie piwo, czy pijesz tak po prostu, żeby był, wiesz, taki drink alkoholowy bardziej?
Eee, wolę, wolę wysokoprocentowe alkohole.
Ja nie lubię piwa, nie lubię piwa na przykład. Nie lubię piwa. Szczerze, ja zacząłem piwo pić, bo każdy pił, bo koledzy pili.
Siema, czupa!
Da, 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 też nie.
Ty, a może będzie net?
O kur...
To jest pod górę?
O ja pierdolę.
Ja pier... O ja pier...
Bo mam biegać, ja myślałem, że my walimy, po prostu walimy browary do odciny. Ja myślałem, że my będziemy walić browary do odciny, kurwa. A to się okazuje, że trzeba biegać, kurwa. Ja pier...
O ja pier...
Biegać, ja pierdolę.
Siła, masa, moc, kiełbasa, kurwa. Gdzie my jesteśmy? Ty, ale powoli! A nie, jaki kurwa tam tryhard w różowym, gruby.
Przypomniał mi się bieg w szkole, w szkole było.
Jaki... Ej, fajne to, patrz jaki tryhard! Dobra, chodźmy za auto się przebrać po prostu, nie będziemy świrować. Se kurwa myślili.
Oh yeah! Sport najlepszy jest, tak? Chudy byk, chudy byk.
Dobra, wziąłem X L po prostu, żeby, żeby wiesz, żeby na mnie wisiała, nie?
To jest X L-ka? Co w ogóle za koszulkę wziąłeś?
Gość bieg, on bieg półtorej godziny bieg, bieg, bieg. Macie to?
Półtorej godziny? Nie kładź do browara, bo nam weź na ziemi.
Półtorej godziny bieg. Już, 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 już.
Nie no, ja nie wiedziałem, że to myślałem, że to wiesz, piętnaście minut i po sprawie.
Ej, a czemu ty w ogóle masz inną koszulkę niż my? Co to jest za koszulkę?
Nie wiem, nie wiem, co mi dali. Ale jak ja widzę tą górkę, to mi się żygać chce. I widzę, że tam nie ma internetu.
Cztery razy po nią biegać.
Najlepsze to jeszcze z poprzedniego biegu oni biegną, jak coś. Oni z poprzedniego biegu już godzinę ponad to robią.
Nie biegną, zobacz tam. Ej, dobra, zajebiście będzie, zajebiście, aby był internet.
Ej, ale czekajcie na mnie, dobra? Ej, proszę.
Aby był internet, będzie zajebiście.
Biegamy razem?
No, no. Tak, biegamy razem.
Biegniemy razem, czy ja mam...
Razem, razem, nie ścigaj się.
Razem, razem, razem.
Tam mi pało się, o właśnie, kur...
Timer.
Właśnie, kur... Już mi się odechciało. On będzie płakał.
Nie, odechciało
Prawda, prawda,
On będzie płakał.
mi się, bo ty ku- mówisz, żeby, żeby za tobą biec, a że...
prawda. Zobacz, on jeszcze udaje, że mu się żygać chce, żeby nie biec.
Bo, bo on zaraz będzie, on będzie zaraz marudził.
Klasik, nie? No, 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 będzie, będzie, no.
E, to, tamto, zaraz będzie biegł i deszcz pada i
No. Ej, ja nie biegnę, się wracam.
Nie, bo ja mam plecak, no wiesz, jak to jest ciężko z plecakiem.
wymyśla.
Dobra, wszystko jest git, jeżeli chodzi o widoczność. Dopiąłem ten plecak na maks, jak to jest możliwe. Chłopaki, no macie poł wygranego, kur... poniżej godziny zjeżdżamy, dobra? Jak będziecie mi dobrze kibicować, to zjeżdżamy poniżej godziny, o to tu chodzi. Właśnie, o to w tym wszystkim chodzi. Można tu piwo kupić? To już poprosili cztery, ale zero są.
Jak zero?
Nie, zwykłe weźmiemy, tak?
No weź zwykłe.
Cztery po prostu.
Robimy tak, że jak ktoś nie będzie dawał rady, to czekamy.
No bo to, tak jak Fristo mówi, nie?
No. Taazy jak chce, niech wygrywa, no nie?
My, my pod kamerę robimy, a nie dla siebie. Rozumiesz? Serio, jak chcecie biec szybciej, to biegnijcie po prostu, nie patrzcie na mnie, nie? Luz.
Dobra, spoko. Dzięki, że posłuchałeś.
No bo ja to będę swoim tempem będę szedł bardziej niż bieg, powiem, powiem mówię od razu, nie?
Fajny, na tym biegu fajny był, był, byłaby ten.
Będę się starał, ale nie chcę dostać zawału. Może być taka perspektywa, kurde, będzie latało, no ale no inaczej nie mam jak tego zrobić, nie? No bo będę biegał, to będzie latało.
Kamerka się włączyła.
Szczerze, to jest dzisiaj dziwny dzień jakiś.
Dobra, gotowy jestem!
Kamerka się włącza już, ale kamerka się włącza.
Au, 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 lecimy!
Oj kurwa, Azdus.
<laughs> Zażenowany on jest.
Tak?
Wódeczka, kurwa, przed, przed biegiem.
Panie Kamilu, zaprawa, zaprawa tutaj, nie?
Najlepszy bieg.
Ja...
Bo czeka naprawdę duże wyzwanie.
Ale chłop na, chłop na rekord idzie, kurwa, i
Ojej!
Duże wyzwanie czeka, nie?
będzie... <laughs> Nie no, to będzie, to będzie, to będzie hit. Nie żygaj, nie żygaj tylko i będzie git.
Poczekajcie, aż zaczniecie biec i zaczniecie pić te piwa, nie? Będzie kur...
Co ty?
Ej, bo rozgrzewka jest już, minuta.
Chodźmy, serio.
Nie, bo nie wołali.
Ale ta, Tazego weź, pukaj do niego, pukaj go. Ej, rozgrzewka, rozgrzewka. Ja pier... się zaczyna, nie? Ja już mam stresa, mam nerwy.
Dawajcie, ej, trampolina, dawajcie okrzyk trampolina i wygrywamy. Dawaj, uwaga, ręce, uwaga.
Trump!
Dawaj ręce, dawaj ręce, dawaj ręce, dawaj, dawaj,
Ej, dawaj, dawaj.
Nie, nie, nie trampolina, kur...
dawaj, dawaj.
No wstyd.
Jak to? Zajebista trampolina!
Dawaj, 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 Konat. Trzy, cztery.
Trampo...
Trampolina!
Trampolina! Mamy to.
Nie, P, czekaj.
B,
Ojcie.
A nie, nie, bo...
E, B, B, B.
Beton!
Barzonek, Franek.
Beton!
Ja p***, się zaczyna. My na przód, sam na sam przód.
Czy jest stres?
No przed czym?
Właśnie, właśnie, o, o,
Rozgrzewaj się, rozgrzewaj się. Zumbę robimy, tańczymy, człowieku.
I wielkie, wielkie brawo dla Żanetki, a teraz chodźcie tutaj bliżej pod strefę startową, pod linię startową właściwie.
Ja pier... Coś zaczyna.
Chodźcie, żebyśmy się wszyscy zmieścili.
O ja pier...
Strefa startowa pod pięćdziesiąt osób, a was tu jest chyba sześćdziesiąt siedem. Browargedończycy, jesteście gotowi?
Tak!
Masa!
Moc kiełbasa!
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery,
<laughs> To trzeba zerwać?
Nie wiem, dołem albo nie wiem.
trzy, dwa, jeden, poszli!
O kurwa, jakie to męczące. Dobra, kurwa, tu nie wchodzę nawet.
Ja ci dziękuję. A jak to przejść, jak nie można? Dobra, chodź. Ja...
Ja pierwszy.
Możemy sobie pomagać, pomóż mi. Pomóż mi.
A nam kto pomoże?
Weź mi, nie wiem co. Dobra, dopnij mnie, dopatrz, dopchaj mnie.
A można bokiem?
Nie da się, tu jest za ślisko, kur...
Jeden może się oprzeć plecakiem, a drugi mu będzie na barku.
Wciągaj mnie, Kodas.
Dobrze, że mówisz.
Weź. Nie mam, nie mam jak, za ślisko jest. Ja nawet tam nie ręki nie... Padnij, powstań. Dobra, chodźcie. Też sił nie mam.
Ma!
Ty, a Taazy pobiegł.
Ła!
Pierwszy był.
Ej, no Taazy już pierwszy jest, idziemy.
Pojebane, no. Ale byłem przez chwilę pierwszy. Jesteśmy w top dziesięć luz. Kobieta mnie przegoniła. <laughs> Bym się napił już. Kur... bez formy teraz, nie? O dole, góra, dół. Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Nie, dobra. O kurwa. Ja z plecakiem nie ma chuj przejdę.
My cię śledzimy cały czas, jak tam idzie, nie?
Uważaj na kable tylko, nie?
No spoko. Dawaj na Frania, na Frania. Z Wartym, z Wartym.
Dzięki. Jestem cały mokry, już pizd jest. Już jest totalna pizd. O kurwa, ale będzie jazda, człowieku. Najlepszy czas to była godzina. Jak coś przypominam. Ja mam mokre, mam kałuże w butach. <laughs> Weź się umyj. Umyj się i dawaj telefon. O kurwa. Ze skarpet to już nic nie będzie. I dawaj, dawaj.
Ja pierdzielę!
Dawajcie.
Mam tyle wody w butach.
Ja też, kałużę. Spokojnie. Franek kur... jest tutaj. Rusiecki się nie kończy. Rusiecki się dopiero kur... budzi ze snu zimowego. O kurwa. Jesteśmy w czołówce.
O nie. Piwa nie mamy nawet.
Bez piwa to nie robota. O ja pier...
Ej, Taazy się wraca, patrzcie!
Taazy! Nie no, jak on to wygra po powrocie. Telefon, Taazy po telefon. Leć, Taazy!
Biegnij, Taazy!
Ta, na pewno.
Jak on zgubił telefon? Jak kolczatki, kurwa?
On już tak nie ma siły, on, te, on, sportowiec nie ma siły już, Taazy już nie ma siły. To co dopiero my. Jej, no nie mów, że kolczatki.
Nie, no ja, co to kurwa jest?
Ej, tu są kolczatki, kurwa. Ale z plecakiem nie dam rady. Ej, przetrzymacie im plecak, bo nagrywamy to, nie? Proszę nas nagrać, byłoby super, dziękuję.
Wystarczy jest telefon panu? Mogę nam zostawić? Dziękuję bardzo.
Super, dzięki. Jakie kurwa błoto. Ja pierd... Wymyślili kur... Ja myślałem...
Miał białe buty X D. Franek też.
Dobra, to może streama walić, dobranoc. Krew dopływa do oczu. Oddech ten. Prosto żart.
Motywator.
O motywacja.
Pomyśl, że na nosie jest wypięta, a i tak gołą Każdy, kto dobiegnie przed tobą, ładuje sosem pływem i zalewają go czarnością.
Przestań.
Od ciebie zależy jego
A po czym ja wchodzę?
Przypomnę.
Do co? Pomysły na clip farming, pierwszy pomysł. Po drabinie! Dawajcie, jesteśmy w czołówce. Dawaj za nim od razu, będzie łatwiej ci. Bo drabina będzie napięta. Mam nadzieję, że nie jesteśmy ostatni. Lecimy. Lecimy, nie śpimy. Chodźcie, chłopaki.
No to najłatwiejsze było.
No, drabina. Znaczy czołganie też łatwe. O, o cię chuj. Ściąga na lewo! Na Kasprowy Wierch kur... chciał pójść. Ej, gdzie jest? Nie było jeszcze ani jednego przystanku na piwo. Ma być pięć, to gdzie my? Myślałem, że już my kończymy tak na... Kiełbasa! Które alkoholowe jest? Na żywo, no.
O, jest, o, jesteście.
Udało się w końcu.
O, Taazy!
Telefon, te, telefon zgubiłem.
Jak ty to zrobiłeś?
I mi streama wyjebało.
Widziałem, że ty wróciłeś, się chciało?
Tak, i mi streama wyjebało.
A pierdolę, zobacz co przed nami.
Jak ty to zrobiłeś, że ty z telefon zgubiłeś?
Dobra.
Nie, teraz mi się w ogóle zepsuł ten.
Ej, tu każdy robi padnij powstań, zobacz.
Zepsuł mi się w ogóle ten.
Chodźcie chłopaki, chodźcie.
Zepsuł mi się ten stream.
A już było tak dobrze, byłeś pierwszy? Na pewno, jeszcze te piłeczki na końcu. O kurwa, z moim barkiem. Co się robi teraz, jak się nie umie tego przejść? Pomp? Ile pompek? Kurwa, nie wiem, czy ja z barkiem moim dam radę? Dobra, ty się nie popisuj. Za bardzo. Dobra, ja robię pompki już.
Lecimy?
Przeszedłeś? Chłopaki, ja nie, nie ma ten, ja mam barki, ja w takiej pozycji do góry barka nie, nie mogę nadwyrężyć, przysięgam, a i tak bym tego nie zrobił. Jebany, co, Azdus, to lepiej robię od ciebie.
Co? Co jest? Lepiej robię ode mnie.
Pompki, dziesięć pompek jak nie zrobiłeś.
No.
pięć, dwadzieścia, sorry, na zanim zrobiłem w szkole. Nie wiem, wymyślili sobie ten slalom indyjski. Ej, walimy dwa browary na kolejnym? Walimy dwa browary.
No tak, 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 tak.
Jestem.
Przyjmuje was drugi dyszak. O kurwa! Gdzie pit stop na kebaba? No mam nadzieję, kurwa, będzie. Dawaj Kuba, na końcu jakiś zimny browar? Nie na końcu. Tu po drodze jest browar. Chłopaki, czy damy radę? Nie słyszę was! Pytam się, czy damy radę? Chyba kurwa nie damy rady. O kur... Jop. O kurwa jeba błoto, jak tu ślisko jest. Opa! Stary, powiedz mi, że jest jakiś streamer, co się tak męczy jak my.
O ja pierdolę.
Oho, to ta górka ogromna. Kolka. trzydzieści cztery minuty. Już połowa. Ale był jeden pić sobie. A ma być pięć. Ty, Franek, odchudzi cię. Zobacz, tłuszcz wyciśnie.
Czyli niech jeden przejdzie i drugi będzie z przodu pchać.
To jak Fra Fran Franek...
Franka. Najgrubszy pierwszy.
Jak to ty?
Nie, to nie, ja pójdę pierwszy, ja będę za ręce ciągnął z drugiej strony.
To jak makaron. To jak makaron się to wszystko przyciska. Koza to jak ryba w wodzie.
Dobra, to przejdę, dasz mi plecak po prostu. Weź go tam pchaj coś. Pchaj go! Że nie, ścią- nie wejdzie!
Kurwa, ale łudziska grube! Telefon mi ukradłeś! Nie, bo mój miał telefon trzymał. Weź mi telefon przytrzymał.
Telefon padł, temu padło, wszystko padło.
To nie jest takie proste. Tu można umrzeć, szczerze. Stań na głowie. Stań na głowie teraz.
Nie, bo mam, będę miał włosy brudne.
Od razu.
Oła!
Dawaj teraz ty plecak.
O
To jest, nie sraj, nie sraj ta... A. Myślałem, że sra.
Ej, tu można umrzeć. Dawaj, spierdalaj się. O, zobacz Tazego.
Nie no.
Kurwa. Kurwa. On jest, on jest po siebie. O kurwa.
Ej, ja nie mogę śmiechu.
Jak, jak w kreskówce, kurwa. O kurwa. Nie chcę, żeby...
Nie, to jest...
Ja nie mogę się w... Z, z plecakiem, kurwa, to się cały rozpierdoli na części.
O kurwa.
Czekaj, telefon, kurwa.
Przodu to na koniec, jak nam się uda.
Tutaj możecie się do...
To kurwa.
dopalać, ej, dawać, dopalać, dopalać, dopalać.
To brzmi jak To brzmi jak wino właśnie.
Dopalamy się, dopalamy się.
To brzmi jak wino.
Nie no, co to kur...
Ja pierdolę.
Po łyku się dopalamy?
Ja
Stary, to wygląda jak rozpałka do
No dawaj, Taazy.
Po łyku się, po łyku się dopalamy.
Nie.
Czekaj, pokaż to.
Po łyku.
Patrz, chłop nam rozpałkę do grilla przyniósł i każe nam pić.
No dopalamy się.
Ścina błyskawicznie o smaku wiśniowym.
Dawajcie, po łyku, dopalamy się, po łyku. Małym łyku.
To dawaj po łyczku, małym.
Ja też smaku.
Szybszy będziesz.
Boję się tak.
Speedy Gonzales. Speedy, Speedy Gonzales, masz.
Kurwa, to jest kociołek przecież.
No masz.
Ej, to jest kociołek.
Dwa czekają na was.
Dobre, dobre.
Od kiedy kociołek sprzedają w butelkach?
Masz, Taazy. Każdy musi, no.
Ej, to jest kociołek w butelce zamknięty, pojebane.
Dobra, chodź.
Pojebane, gdzie wy to kupiliście, kur... Ja pi...
O, obrzydliwe.
Chłop, ej, co tu się robi?
Smak dzieciństwa. Smak dzieciństwa, nie? No i dobra.
Co tu się robi? Nie gadaj, że nad tym trzeba.
Nie ma na mnie. Ty przejdź.
Zobacz.
Opa!
Za mały rozpęd.
Za gruby jestem.
A Taazy powinien się dziwić, że stream nie działa, jak on tak chłopie...
Dawaj, dawaj mi nóżkę. Większy rozpęd, Franek, nie hamuj. Dawaj mi nóżkę.
Pchaj go!
Dawaj, dawaj nóżkę. Trzymam cię. Ręce weź.
To, to ja z drugiej strony stanę.
Nie w ręce to.
O kurwa, ty.
Dawaj.
Dobra, czekaj. Dobra, ty łapał, nie dałeś mi znać.
Mocniej, mocniej, nie bój się, nie hamuj, nie hamuj. Nie hamuj, zaufaj mu.
Git, git jest, git.
Rzut kodasem, miałeś go złapać, a nie nim rzucić, kurwa.
Wziął i rzucił.
Rzut kodasem.
O, piwo!
Piwo!
W końcu.
Idziemy.
Dwa browary walimy, dwa browary.
Dwa, dwa teraz, no.
Zdrowie.
Trzy, cztery.
Na raz?
O.
Dobra, to już na następnym już.
Do nas przebiegniecie na czwartym, a nam się akurat...
No to już... Ja...
Na czwartym?
A to jeszcze my tu wrócimy?
Bo tu na czwartym wracamy w to miejsce?
To, to jest drugi, wtedy jeszcze macie trzeci po drodze pit stop i wracacie do nas na, na czwarty.
O kur... Dobra.
Czekaj, to... To wymyślił. To.
Zajebiste.
Ej, no nie mów, dobry jest.
Zajebiste to jest, tak szczerze, mega. Chodźcie, chodźcie. Lecimy. Ej, teraz ta największa górka.
Dajesz, Franula! Dajesz, dajesz, Franek!
Daję, kurwa, ła!
Dawaj, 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 dawaj!
Uś, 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 uś. O kuźwa.
Ej, my się tu spieprzymy się.
Górą?
Górą. Nie jest takie trudne.
Ja czy...
Trzeba być?
Ja?
No nie, szczerze, łatwe te przeszkody.
Nie. Albo tu masz coś.
Boks! To takie opony to na placu zabaw były kiedyś.
O, się popisał sprzed komputera.
O. O.
A ci tam.
Ta muzyka. Let's go!
O kurwa!
Koda Sigma!
Oh yeah.
Koda Sigma, należy się pół litra dla niego dzisiaj. O kuźwa!
A to wystarczy do góry i tyle? Dobra, łatwe.
Tylko tak?
Ciągnij.
Tyle, tak?
Które lżejsze było?
Na prawo.
No, mniejsze.
Ale to i tak to nie leciutkie. Chodźmy.
No leciutkie, to żaden problem. Dzięki.
Weźcie się odlać się nagrywaj.
Kur...
Ja też chcę się oddać.
Środek maratonu, kurwa, ten sika.
Ja też, nie nagrywaj.
Ale masz fiuta dużego. Dobra. Piją mi jeszcze
Pa, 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 pa tego, kurwa, Goofy. Straszny zbor.
skręcić nie może. Oh yeah. Minecraft.
To jest jakiś Love song? Ja pier... Ale... Ale wjazd!
Ej, żeby tu nie wywaliło z tego.
Dobrze, kamerką nie.
Nie gad, że park, że park linowy to jest.
Co tu trzeba? A.
Do góry co?
No dzwoń, dzwoń! Zadzwonił.
To nie na moją grubość, to nie na moją grubość. Będę szczery.
No jedno za mało, co, żeby taki bieg przejść.
Trampo?
Lina.
Jeszcze popalić trzeba.
Azdus.
Trampolina. Infinity piwo.
Dobra, zdrowie.
Infinity piwo mam.
Wynaleźli.
Pisto. Ja nie wiem, kto to wymyślał, tego, ja chcę zobaczyć tego gościa.
Moje ulubione, moje ulubione pytanie z góry.
Ja nawet chyba nie będę próbował.
Jak przejdziecie?
Wieku, już jestem najebany.
Ja jestem, ale może pierwszy pójdę i po prostu...
Ale ty chcesz z kamerą iść?
Ja w ogóle mi się w głowie kręci,
Pójdź.
Też.
człowieku, ja mam tak.
Wyjebałem się, wyjebałem się z browarów.
Dawaj, próbuj z kamerą w takim razie.
Okej, przerwa. O, tu opony się ślizgają.
O, Kozak się zaklinował.
Czekaj. Te opony się mi zaplątały. Dobra. O kur... O kur... Kręciołek. Chuj, sam się kręcę tu.
To jego trzeba było nagrać, zobacz co on robi.
O, czekaj.
Idź dalej!
Dobra, nie, bo ci nie da się k***a, tego przejść.
Ty nagrywaj go, zobacz.
Nie da się k***a. Mi się te opony zaklinowały między nogami do k***a.
S. Dobra, chodźmy.
Pit stop mi się przydał.
Dzięki za wieprzu, brawo.
Generalnie zasada taka, ładnie patrzycie sobie na widoczek, przepiękny i w ogóle. I przechodzimy przez opony, tyle ile damy radę, jak dacie radę.
Moje najlepsze spodenki, kur...
Super!
A jaka jest kara za to, jak się nie przejdzie?
Jest na, na tyle trudna przeszkoda, że jak dasz radę chociaż trzy, to będzie super.
No to już to jest...
Wygraliście odcinek.
Ah, ale mnie bark boli, ała. Ja nie prostuję, nie mogę, nie chcę prostować. Nie mogę. Serio.
Ręka, noga.
Nie ma opcji. Nie no, może jest opcja, ale... Taazy da radę, Taazy, jak Taazy nie da rady, to... Taazy patrzą się na siebie ludzie. <laughs> A, no głośniej musisz.
Pomyśl o browarze.
Chodźcie, chodźcie.
W L dla przedszkolaków, oni płaczą, że ciężko.
Opa! O nie, kurwa, basen. Opa!
Opa!
O, o kurwa.
Dało się, wszystkim się udało.
Dobra, rozpinam sprzęt. Nie, ja wejdę, wejdę, się umyję.
Weź mi plecak.
Ryba, jak, jak ryba w wodzie, kurwa.
Weź mi przytrzymaj telefon.
Masz.
Ucho mi się zatkało! Ucho mi się zatkało! Ja pierdzielę! A co w tych czasach trzeba zrobić, żeby się piwa napić?
Ja pier...
Spokojnie, my już na pit stopie, spokojnie, się nie nerwuj.
Ja pierdzielę, ja jedno piję.
Nie, walimy trzy.
Jak jedno? Trzy.
Ja trzy, po...
Ostatnio cztery.
Ja, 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 ja wypiłem już trzy wcześniej, nie, ja, ja piję tyle.
No trzy, no to...
Dobra.
Ja nie, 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 nie dojdę.
Dobra, lecimy.
Zrobię.
Trampo, lina.
Tylko ciszej, bo wstyd.
No, no racja.
Eee,
Hop siup, cztery baby,
osiem dup.
Baba z wozu koniom lżej.
osiem dup.
Hop, siup, cztery baby, osiem dup.
A Taazy?
Ja, ja, ja wypiłem tyle piw dzisiaj już. Ej, daj mi tylko.
Hop,
No to śrub.
A ja już pół.
hop, siup, cztery baby, osiem dup.
Trampolina. Ej, tu trzeba.
Dwie strony trzeba?
O!
O kur...
Ej, robimy to?
Się obkręciła, dobra. Się obkręciła! Można tak. Można tak. Można tak zrobić. Takie R N G wy-, wylosowało się.
Dobra, no.
To się z tobą, chodź.
Okej, dobra. Co jest?
Jak, jak, jak chcesz, jak chcesz.
Co jest? Patrz na tego.
Proszę, proszę, proszę. Proszę bardzo, tak bardzo chciałaś. Pro!
Obetniesz mi później pazury.
Co?
Obetniesz mi później pazury? Proszę cię.
Co?
<laughs> Może, może on.
Yy, na elektryków, czy chcemy pójść, później pójść, bo tam chce, yy, jest koncert.
Kto gra?
Yy, człowieku, yy, ten, yy, Rysiek Peja.
Ścierwo.
No chyba chuj.
No tak napisali.
Nie niemożliwe.
Mam nadzieję, że mój trener tego nie zobaczy.
Chodźmy, a co?
Chłopie, ja walę browary i, i sport robię.
Nie. O ja pier... Kurwa, ostatnia chyba już.
Kurwa, wczoraj melanż, zero snu i kurwa to jest takie coś, dla mnie to jest hit.
Ty, a może zmieńmy, może zmieńmy nazwę. Może zmieńmy nazwę drużyny na ścierwo po prostu.
Ogól mi wchodzi, kurwa.
Że ścierwo.
Przerwa ci wchodzi?
Jak spodenki podwija.
Powstańcy w takich tunelach.
O kur... ale górka. O kur...
Koda skur.
Też widzę, jednak.
Co, nagrywałem jego, no co?
Opój za karę, kurwa.
A czemu ja mam? To on też oszust.
Padnij papsal.
Ej, kolejny pit stop.
To musimy cztery browary.
O ja pierdolę. Taazy, cztery browary teraz.
O kurwa.
Ostatni pit stop! Ale nie jesteśmy jeszcze pijani!
No, w ogóle.
Nie, o nie, o nie.
Szkoda, że mojego alkometru nie wziąłem.
Co to to nie my, co to to nie my.
Czy jak to się nazywa?
Co to się odpierdala?
Yy, poprosimy, jeżeli możemy, bo mamy nietypowy...
Dzień dobry.
To alkoholicy, nie, nie, pani nic nie słucha.
Nietypowe e, zamówienie.
Dobra, mów normalnie. Yy, nieważne. W sumie, przepraszam.
To jest zero.
A to nie, to ja nie.
Oj.
A, to uważaj, uważaj.
<laughs> Ale się pomylił.
Weź, bo się otrułeś.
Okroko tragedii.
Które to?
Katastrofa w przestworzach.
Otrujesz się. Prawie się otrułeś. No to siup. O, to ostatni jest, tak?
E, czekaj. Raz pod, raz pod wozem, raz pod y, koniem, czy coś. Raz.
Ojebane.
Coś było takiego.
No dobra, nie, jest dobrze. Yy, troszeczkę poudawaliśmy, że jesteśmy pijani, możemy...
Dziękuję, co masz?
Dobra. <laughs>
Wiedziałem, ja już... Kurde, znaczy to znam.
Debil, zawiesz,
Ale to wiesz, jak robisz na szybko, to trzeba pomyśleć, trzeba się zatrzymać
no tak, no.
Dobra, y, trampo, trampolina.
czasami. Trampo?
Trampo.
Nieraz,
Lina!
A, on ma...
nieraz, a!
Wyjeb...
Nieraz, nieraz nie zatrzymać.
Ale ile się można zastanawiać?
Dobra, no ja dwa albo trzy, nie pamiętam ile wypiłem.
To jest moje trzecie. Teraz zaczynam trzecie.
Nasze dwa, on oszukuje.
Czemu?
Proszę o war.
Czemu?
O war.
Czemu oszukuję?
Bo powiedziałeś, że na początku, że trzecie, potem, że drugie zmieniłeś.
No bo się poprawiłem!
Przepraszam, ostatni raz.
To jest jeden.
Piłka, gol!
Bramka!
Gol!
Pani może ja z kija wezmę, szybciej,
Wszystko. Ja przyszedłem na sport! Na sport! Miałem przyjść na sport!
Ja nie wiem, się sport miesza k***a, z...
Jestem na jeb...
Ej, ja jestem w trzy dupy. Szczerze?
Ja miałem przyjść na sport! Miałem tak, na skip A, skip B. Miałem przyjść na sport! A skip B nie da się tego robić. Zauważyłeś, że na W F-ie żaden W F-ista nie zmusi cię do skipu B. Wiesz dlaczego? Bo umiesz skip B?
Umiem.
Dawaj, dawaj, k***a, dawaj, biegniemy!
Go, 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 go!
Ekipa!
Trampolina!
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 Ja, ja pierdolę! Kolejny! Ja...
Dawaj to ku... To ostatni pit stop?
Może.
Chyba tak.
Ostatni, no.
No to...
Na koniec niespodzianka.
Przysłowie?
Jak to mówią Francuzi?
Jak to po... O, jak to mówią Francuzi?
Co y, w rękach, to do buzi. Czy na stole to było, ale dobra, w rękach to. Bo nie ma stołu.
A, końcówka!
O kur... O ja...
Oh my god.
Jaki?
Dziękuję bardzo.
Ale medal.
Mamy to! To co, jakaś fota pamiątkowa?
Patrz medal.
To tam o.
Foteczka pamiątkowa?
Musi być.
Aaaa! Prawdziwe! Uhu! Mamy to!
Szczerze? Szczerze? Mega mocno jakby to po...
Zajebiste! Mega mocne!
Zajebista!
Mega mocne!
Ciekawe, czy nasz kierowca jest jeszcze.
BROWARGEDON!
Co kierowcą jest?
A kierowca?
Mercedesa nie widzę kierowcy.
O, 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 mojego Rolexa!
Azdus, wasz oficjalny czas to godzina pięćdziesiąt czterdzieści i jedenaście browarów. Uhuhu! Mamy to!
Ej, nagrodę mamy!
Nagrodę!
Nagroda! O!
Yeah!
Zeruj, zeruj! Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję.
Ej, dobra! Z okazji tego ja bym się napił piwa.
O, tak zrobiłem.
Ja bym uczcił to piwem.
No, albo szogunem.
Nie, szogunem nie.
A co robiłeś, Adrian?
Szogunem może nie.